W dwa tysiące szesnastym roku studio Insomniac oraz PlayStation postanowili, znaczy postanowili pewnie wcześniej, wiecie o co mi chodzi, wskrzesić z martwych jedną ze swoich najbardziej znanych, aczkolwiek mocno wyeksploatowanych marek, Ratchet and Clank. Sam jestem zaznajomiony z większością produkcji serii, ogrywając trylogię w wersji H D na P S trzy, a także Tools of Destruction i Quest for Booty oraz odsłonę kooperacyjną All for One na tej samej konsoli. Powrót miał się zadziać dzięki temu remake'owi, będącemu odświeżeniem pierwszej odsłony oraz pełnometrażowemu filmowi w kinach, którego akcja pokrywała się z grą. Przypomniał mi o tym mój kompan podcastowy podczas odcinka, gdy dzieliłem się moimi wrażeniami z ogrywania tytułu. Gra i film kinowy pojawiają się na rynku w odstępie kilku dni, co oznacza, że ich produkcje prawdopodobnie się zazębiały. A wspominam o tym dlatego, że dla pewnych aspektów gry mo-, ma to spore znaczenie. Co wiem, że może zabrzmieć dziwnie, ale za chwilę wszystko wyjaśnię. Jak już wspomniałem, nie jest to mój pierwszy kontakt z historią pierwszej części przygód sympatycznego Lombaxa oraz małego robota na jego plecach. Natomiast bardzo szybko zauważyłem, że jest tu coś nie tak. Z tej strony Germanos i w ramach kanału RaczejKonsolowo zapraszam Was na recenzję Ratchet and Clank z dwa tysiące szesnastego roku, którego na pewno macie w swojej bibliotece, bo już tyle razy był za darmo, może po prostu musicie. W kwestiach fabularnych tytuł jest nie tyle remake'iem, ile wręcz rebootem, a przynajmniej ma w sobie sporo zarówno z jednego, jak i drugiego. A dużo winy za taki stan rzeczy można przypisać bliźniakowi na wielkim ekranie. Podobnie do oryginału zaobserwujemy tutaj początek przyjaźni Ratcheta i Clanka, moment przypadkowego poznania się i wyruszenia w podróż ratowania wszechświata od niejakiego prezesa Drake'a. Dwójka kompanów podróżuje od planety do planety, będących raz małymi otwartymi obszarami do eksploracji, a innym razem bardziej liniowymi, pełnymi korytarzy miejscówkami. O ile w oryginalnym scenariuszu Ratchet okłamuje Clanka co do swojej przynależności do drużyny bohaterów Galactic Rangers, tak tutaj po prostu oferuje mu pomoc w dostaniu się do nich. To tylko początek zmian, jakie wprowadzono, aby wydarzenia z gry pokrywały się z filmem, jednocześnie jest to jedna z wielu zmian ugrzeczniających produkcję albo też wycofującą się z elementów nie do końca pasujących do wzorowego etosu bohatera, którym mają się zachwycić dzieciaki w fotelach kinowych na wycieczce szkolnej na przykład. I choć brakuje mi nieco pazura w humorze i rozmowach postaci, to nie będę dramatyzował. Raz, że czasy się zmieniły, dwa, wciąż jest zabawnie, a po trzecie, jeśli w ten sposób uda się marce trafić w większe grono odbiorców, no to w to mi graj. Całość jest łatwa do śledzenia i prosta w przekazie. Historia opowiedziana jest z perspektywy wspomnień kapitana Quarka, co już <laughs> samo w sobie staje się elementem humorystycznym na korzyść zmian.
Twórcy łamią kilka razy czwartą ścianę, nadając postaciom świadomości bycia częścią remake'u. Rozrywka dla dużych i małych, tak bym to nazwał. Nie oczekiwałem niczego więcej, więc też nie czuję się zawiedziony.
Nice!
Wpływ filmu widać również w warstwie graficznej. Otóż już od samego początku gry oprawa Ratchet and Clank zadawała mi regularnie niezłego ćwieka. Bywały momenty, w których gra zdecydowanie błyszczała, naprawdę ocierając się blisko o poziom animacji Pixara. Z tego samego roku oczywiście, albowiem w momencie czytania studio animacyjne Disneya pewnie znów podniosło poprzeczkę, tak przynajmniej myślę. Niemniej Ratchet and Clank momentami zachwyca, ale zdarzają się również momenty, gdy gra nie wygląda o wiele lepiej aniżeli wypuszczone na P S trzy odsłony. Lepiej gra wyglądała w lokacjach, w których dużo się dzieje, jak chociażby środek tętniącego życiem miasta czy planety pokrytej wybuchającymi wulkanami. Gorzej na bardziej stonowanych lokacjach, gdzie wzrok gracza miałby się skupić na otoczeniu i jego brakach szczegółowości. Z przerywnikami fabularnymi jest jeszcze dziwniej. Po pierwsze, w trakcie nagrywania materiału pod pierwsze wrażenia konsola dała mi znać, że cutscenki nie będą nagrywane, co wydawało mi się nieco dziwne. Dopiero Bartek, drugi mikrofon podcastu raczejkonsolowo, zdradził mi, że Insomniac w grze wykorzystało żywcem wycięte sceny z filmu pełnometrażowego i to te zablokowane przed nagrywaniem są czy streamingiem. Zaiste dziwne posunięcie, albowiem widać różnicę w scenkach, których autorem jest studio gamingowe, a które zostały przekopiowane z filmu. I nie chodzi tutaj o kwestię poziomu grafiki przerywników, albowiem niezależnie od ich genezy są bardzo ładne. Ale no widać różnicę i to, że działają na różnych silnikach, no i jest to po prostu dziwne, no. Pomijając to, to gra prezentuje się świetnie w kontekście działania i chociażby rozpierduchy, jaka dzieje się na ekranie. Ratchet potrafi być w trakcie szaleńczej wymiany ognia z kilkoma wrogami, przy jednoczesnym rozwalaniu skrzynek ze śrubkami, które zaczynają wirować wokół niego, a pomiędzy nimi latają pociski i wybuchy, a gra nie zająknie się ani nie pokaże jakiegokolwiek artefaktu na grafice. Grałem na P S pięć i to już po łatce podbijającej jakość oprawy i serio, gdyby nie fakt tych nierówności w asetów graficznych pomiędzy tymi z filmu a tymi z gry, to byłby to serio majstersztyk. Wspomniałem, że zdarzyło mi się ogrywać pierwowzór produkcji, albowiem w odświeżonej formie w ramach trylogii H D na P S trzy. Na blogu znajdziecie zresztą recenzję wszystkich trzech odsłon. To tak tylko na marginesie rzuciłem. Przypominając sobie owe publikacje, dotarło do mnie, że jedną z dużych bolączek pierwszej odsłony było sterowanie, które w trakcie wymian ognia, jak i swobodnej eksploracji sprawiało mi problemy. Ratchet and Clank z dwa tysiące szesnastego roku nie posiada śladów tychże bolączek, będąc tym samym bliższy zdecydowanie późniejszym odsłonom serii, które wyszły już nominalnie na chlebaku.
Gra jest ożenkiem platformówki oraz strzelanki z trzeciej perspektywy. Nie trudno natomiast stwierdzić, z którego z rodziców geny dominują. Do dyspozycji gracza oddanych zostaje dwóch bohaterów, których chyba nie muszę przedstawiać? No bo wiecie, gra nazywa się Ratchet and Clank, nie? Rozumiecie, prawda? Małym robocikiem przyjdzie nam jedynie bawić się w dedykowanych krótkich sekcjach produkcji, gdzie sprawdzimy zdolności platformowe oraz rozwiążemy kilka zagadek logicznych. Jako futrzasty Losbugs będziemy biegać, skakać, szybować, walić kluczem, ale przede wszystkim strzelać. Dużo strzelać. Jedną z cech, za którą gracze uwielbiają serię, jest bogaty arsenał broni i ta część powinna zaspokoić każdego z nich. Od poczciwych blasterów, granatów, miotaczy ognia, po broń pix, pixel, pik, pikseluzującą wrogów, matko boska, czy miotacz kul disco, który odpala imprezę, na którą wszyscy przeciwnicy w pobliżu się wpraszają, wpadając jednocześnie w dziki taniec. To, przy, to przekłada się oczywiście na doskonałe okno, żeby sprzedać im granat, czy po prostu zaatakować. Każda z giwer posiada swoje drzewko umiejętności, które, absolutnie szczerze, wydaje mi być się nowością w swojej formie, albowiem nie przypominam sobie go z pierwowzoru. Broń rozwijamy za pomocą zdobywanych w świecie kryształów, które odblokowują kolejne heksagonowe pola na mapie. Każde z pól oznacza wzmocnione cechy broni, a tworząc z nich pełne obszary, wiecie, jak przejmowanie terenu w grze Go, odblokowujemy większy upgrade, niekiedy znacząco zmieniający działanie broni, na przykład poprzez nadanie pociskom nakierowywania się na wrogów. To w połączeniu z wolnym od bolączek pierwowzoru sterowaniu i w ogóle działaniu daje niezwykle miodny wynik.
An O two mask! Now I can finally breathe underwater!
Ratchet i Clank to udany powrót serii i choć wpływ filmu kinowego na grę jest widoczny, to sama gra nie ucierpiała na tym znacząco. Tak, skoki w oprawie są widoczne, aczkolwiek pozostałe elementy to dobre zmiany widoczne dla osób zaznajomionych z oryginałem sprzed generacji, a nawet dwóch. Jeśli natomiast po tytuł sięgnie osoba nieznająca serii, jest to kapitalny start. Ja zaliczam się do tej pierwszej grupki i bawiłem się przednio z futrzastym Lombaxem oraz jego blaszanym partnerem. Zdaję sobie również sprawę, że prawdopodobnie recenzja zdradziła mój brak wybitnego entuzjazmu z tytułu. Sam nie wiem, dlaczego tak jest, ale gdzieś pod skórą czuję, że może być to spowodowane faktem, że a. To remake oryginału, który znam, oraz b. Pierwsza odsłona serii, która się rozwijała i nabierała przecież rumieńców. Na pewno nie tego, że coś jest tutaj mocno nie tak. Przez chwilę nawet przeszło mi przez głowę, aby pokusić się o platynę i poszukać ukrytych złotych śrubek czy kart kolekcjonerskich rozsianych po całym świecie.
Ale wygrał backlog, jak zwykle zresztą. Niemniej gra była już tak wiele razy dostępna za darmo, że chyba każdy powinien ją mieć w swojej bibliotece, a zatem nie macie wymówek przed sprawdzeniem produkcji studia Insomniac. Tuż za rogiem jest Ratchet and Clank Rift Apart i jeśli zastanawiacie się, czy warto sięgnąć po nadchodzącego Extra PlayStation, to sprawdźcie reboot, nie pożałujecie.
One little, two little dead little aliens.
He's down.
Four little, five little dead little aliens.
Dobrze było w końcu coś nagrać innego <laughs> niż tylko materiały na gorąco i żeby coś pojawiło się na blogu, bo już się martwiłem, że będą to trzy podcasty z rzędu, jeśli chodzi o publikację. A więc e, sorki, że to wszystko tyle trwało, miałem swoje sprawy gdzieś tam na głowie. Mam nadzieję, że teraz już normalne, inne materiały, a nie tylko reakcyjne, będą się pojawiać częściej. A więc dajcie znać, co sądzicie o tej recenzji oczywiście w komentarzach. No i grajcie w Ratcheta. To tyle. Trzymajcie się, pa!
Here to meet death. Did no one warn you about Mister Zurkon? Why do you hide, sneaky aliens? Mister Zurkon only wishes.